Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Zastanawiałem się z kolegą Krzysztofem Rzepkowskim, który jest moim dzisiejszym gościem, zresztą nie tylko dzisiejszym, bo on już jest od jakiegoś czasu moim gościem, czy jesteśmy obaj gotowi do tej rozmowy już, prawda? Bo trochę żeśmy się pośmiali, jesteśmy gotowi.
Jesteśmy.
Tak trochę nietypowo zaczniemy w takim razie, jakbyśmy rozmawiali dalej. Szanowni Państwo, rozmawiamy dla przypomnienia o fuck-upach i uprzedziłem w poprzednim odcinku, że w tym odcinku rozpoczniemy pracę nad case'em, który dostaliśmy od jednego z naszych słuchaczy.
Mhm. No ciekaw jestem bardzo.
Słuchaj, a ja ci specjalnie tego case'u nie pokazałem wcześniej, bo to właśnie ma być fajna, spontaniczna rozmowa.
Mhm.
Co więcej, ten case będzie bardzo ogólny, ale w związku z tym wydaje mi się, że możemy sobie go dobrze rozkminić. Chciałbym, żebyśmy go rozkminili z trzech perspektyw.
Mhm.
Pierwsza perspektywa polega na tym, gdzie jest problem, to znaczy jaka jest przyczyna tej sytuacji, co zrobione zostało źle albo niewystarczająco dobrze, hipotetycznie, bo znamy sytuację tylko trochę. Po drugie, jak mogliśmy temu zaradzić, to znaczy co zrobić, żeby uniknąć potencjalnie wtopy. I po trzecie, skoro już ta wtopa się zdarzyła, co możemy zrobić, żeby pójść dalej. Tak? To są takie trzy perspektywy.
Okej.
A sytuacja jest następująca.
Dawaj.
Nasz rozmówca pracuje na rynku B2B w takim, powiedzmy, branży, która się nazywa szeroko rozumianą teleinformatyką. To znaczy, że to są rozwiązania takie ICT, czyli powiedzmy takie no, informatyczne, czyli rozwiązania, które sprzedawane są, czy też prowadzone są te działania wobec dużych korporacji. I proces jest długi.
Czyli proces jest długi ogólnie.
No właśnie. I teraz nasz rozmówca opisał tę sytuację mniej więcej tak, że ten jego proces sprzedaży trwał, nie wiem, 3-4 miesiące. On polegał na tym, że tam było mnóstwo różnych spotkań, ofert, pisania, gadania. Już trochę nawet było, miał wrażenie, że się wita z gąską i w pewnym momencie urwał się po 3 czy 4 miesiącach kontakt kompletnie, czyli ani B, ani me, ani kukuryku, ani do widzenia spierniczaj, albo witamy, albo do widzenia.
Mhm. Okej.
Nie, po prostu zero kontaktu.
Mhm.
Jego rozmówca, którego tam z nim prowadził te spotkania, najpierw w ogóle nie odbierał telefonu, potem się okazało, że on już tam nie pracuje i jakby zniknął, wszystko zniknęło. Tak jakby, wiesz, ktoś przyszedł z nikim nie, właśnie nikt już nie ma kontaktu.
A miał jeszcze jakiś kontakt z innym, czy nie wiemy tego?
Koniec.
Okej.
Cały proces 3-4 miesięczny poszedł w cholerę. I teraz on mówi tak, słuchajcie, to się często nie zdarza, bo coś zawsze się dzieje, ale ta sytuacja, mówi, jest dla mnie tak dziwna, że chciał, żebyśmy chwilę się temu przyjrzeli.
Wiesz co, ja nie wiem, czy to się często nie zdarza.
Ja też tak uważam, że to się jednak często może zdarzyć.
Że to się często zdarza nawet, że nagle gdzieś na którymś etapie ty już się witasz z gąską i następuje...
No tak, ale taka, wiesz, to jest taka cisza, wyciszenie. No dobrze, no to mam do ciebie pytanie, drogi Krzysztofie.
No.
Gdybyś miał trochę pohipotetyzować, no to zacznijmy od tego, według ciebie, co tu się mogło stać złego?
Wiesz co? Ta sytuacja akurat jest w B2B.
Mhm.
Nie?
Kiedy takie sytuacje mają miejsce w takiej sprzedaży bezpośredniej do klienta, to bardzo często takim elementem jest po prostu strach przed decyzją zakupową, nie?
Mhm.
Który nas paraliżuje, czyli ja nawet bym chciał tego rozwiązania, tego nowego samochodu, tego mieszkania, dajmy na to cokolwiek, chodzę, oglądam, już się wyobrażam, wizualizuję w tym i tak dalej, ale jednak na skutek różnych czynników zewnętrznych, sytuacji, może niepewnej na świecie, nie wiem, ryzyka utraty zatrudnienia, cokolwiek, no boję się tej utraty wolności, ja to nazywam, czyli takiego momentu, że dopóki masz 500 tysięcy, to jesteś wolny, możesz wydać jak chcesz.
Tak.
Ale jak już sobie kupisz kawalerkę za te 500 tysięcy, no to już nie pojedziesz sobie dookoła świata na 2 lata, bo masz kawalerkę w wielkiej płycie na 15 piętrze, nie? Więc tak.
No tak, ale to jest inny przykład trochę.
I to jest tak. I to jest taki strach przed porażką, który ludzi paraliżuje. W B2B tego zwykle nie ma, takiego porażki jako takiej, chociaż też bym tego nie wykluczał. Dlaczego? Dlatego, że może być tak, że osoba, która jest odpowiedzialna za podjęcie decyzji dotyczącej zakupu jakiegoś rozwiązania, no finalnie potem musi się wyspowiadać z tego rozwiązania. Więc mogą wybierać bezpieczne, rekomendowane, nie wiem, nawet droższe rzeczy dla organizacji, no bo boją się, że gdyby się okazał tam jakiś fuck up, tam coś będzie nie tak, to mogą za to zapłacić głową. Więc według mnie jeden z możliwych powodów to oczywiście jest również taki, nie? Czyli strach przed wyborem akurat tego oferenta z różnych powodów, nieznany jest cokolwiek. Nie?
Akurat był znany pewnie, ale to nawet, ale wiesz, no okej, no jest, można, a może to, wiesz, no zawsze można pójść dalej, że może to był w ogóle nie ten etap procesu decyzyjnego, to znaczy, że może na przykład tam w ogóle była jakaś taka w ogóle, wiesz, ja jeszcze nie wiem, czy ja tego chcę, robimy małe rozpoznanie rynku, wiesz.
A, okej. Mhm. No i tu idziemy dalej. Mhm. Ach, no to wiesz, no dochodzisz do kolejnych możliwych sytuacji, prawdopodobnie tych najczęstszych, tak przynajmniej mi się wydaje, kiedy pracuję z różnymi firmami, że no już mają oferenty, mają partnera, z którym działają od wielu lat, natomiast no wiadomo, że potrzeba trochę jakiejś sytuacji przetargowej, trochę zainicjować, pokazać, że my tu szeroko, trzech ten, że jakaś konkurencja jest, a nie, że ktoś ma na nas monopol.
No tak, czyli trochę
I wtedy zbieram te informacje, wiesz, grilluję, tam zbieram od paru, z góry wiedząc, że nic z tego nie będzie. I w którymś momencie, kiedy już mamy podjętą decyzję, to człowiek mi nie jest potrzebny.
no tak, czyli mówisz trochę o tym, co my tutaj w naszym sosie sandlerowskim nazywamy bezpłatnym konsultingiem. To znaczy, że ja rozumiem, że może było tak, mogło tak być, teraz potem się zastanawiam, co z tym można było zrobić, ale mogło było być tak, że właściwie to intencją tego potencjalnego zakupowca, czy tam w ogóle firmy, nie było wcale nawiązanie relacji czy współpracy z tym konkretnym oferentem, tylko zebranie różnych informacji o rynku, o możliwościach, o rozwiązaniach, o ofertach, o konkurencjach, po to, żeby albo właśnie, tak jak powiedziałeś, przeforsować swój, albo może zrobić coś samemu, albo może renegocjacji z poprzednim, tak?
Tak. Mhm. Albo wiesz, mieć narzędzie do renegocjacji.
Czyli jakby tak naprawdę nie chodziło o to, żeby coś z tym zrobić, w związku z tym zakładam, że też nie zadzwonili do tego naszego potencjalnego oferenta, czyli naszego rozmówcy, czy tam naszego słuchacza, z taką informacją: panie Dariuszu, żartowaliśmy trochę z tą propozycją, to tak naprawdę to szukaliśmy trochę, wie pan, zainspirować chcieliśmy tego naszego dostawcę, także nie będziemy rozmawiać, dziękujemy za ofertę, przepraszamy za kłopot.
Dokładnie tak. Mhm.
No nikt by tak w życiu nie zrobił.
Mhm.
A więc no, lepiej jest jakby zamknąć kontakt niż skłamać, no nie? Bo z drugiej strony musiałbym powiedzieć, wie pan, wybraliśmy kogoś innego, a dlaczego wybraliście kogoś innego, a kogo wybraliście?
No wiesz, model, którego byśmy oczekiwali w biznesie jednak jest taki, że ktoś zadzwoni i powie mi, że wybrał kogoś innego, a ja będę w stanie to uszanować. Na tym polega Sandler, prawda? Czyli, że każdy z nas ma prawo tutaj do nie. I to jest dla mnie biznesowe podejście, dlatego że zobacz, urywając kontakt w taki sposób jak u naszego słuchacza, no to de facto pozbyli się planu B.
Tak.
A jednak takim, wiesz, no, mądrością prowadzenia przedsiębiorstwa jest to, że ja mam cały czas plan B. No, z jednymi rozmawiam na temat, nie wiem, dostawy mikrofonów, ale mam jeszcze firmę drugą i trzecią. Jak coś tutaj się stanie, ta firma padnie, cokolwiek, no to mogę korzystać z innych rozwiązań. Jak urywam kontakt i trochę zachowuję się jak, no nie chcę powiedzieć może buc, ale czasami to tak jest odbierane, prawda? No, że kurczę, tyle było energii, tyle było w tym fajnej nawet relacji, żarcików, wiesz, wydawało się, że jesteśmy już tak prawie, że po kumpelsku, nie? I nagle człowiek, no to trochę jest takie zagranie nie w porządku, nie fair.
No dobra, to jest, ja mam jeszcze dwie hipotezy, ale spróbujmy na moment się zatrzymać przy tej hipotezie, o której mówisz, czyli że było gdzieś to, no to jest prawdopodobne, jakiś bezpłatny consulting, czyli jakby z jakiegoś powodu, nie wiem, czy dział zakupów, czy ktokolwiek, kto prowadził po stronie klienta ten proces zakupowy, no to trochę musiał rozpoznać sytuację na rynku, zobaczyć, zebrać oferty, może miał już wcześniej jakiegoś swojego oferenta, nieważne. Jak można byłoby wcześniej trochę się przed tym zabezpieczyć?
Wiesz, no to jest taki obszar, który nazywam umiejętność dochodzenia do intencji. Nie?
Mhm.
Czyli jeżeli ty ode mnie czegoś chcesz i mówisz mi na przykład: Krzychu, słuchaj, a będziesz jutro w biurze o 15:00? No to ja oczywiście mogę powiedzieć, jasne, będę. I w tym momencie od ciebie usłyszę, a to świetnie, wiesz, bo akurat palety przywiozą, to pomógłbyś rozładować.
Tak.
Czyli ja trochę nie doszedłem do intencji twojego pytania. Po co ty mnie w ogóle o to pytasz, czy ja będę w biurze? Prosty nawyk odpowiedzenia dobrym pytaniem na pytanie, a dlaczego o to pytasz, Darku? A co? A co się będzie działo o tej 15:00? I wtedy, kiedy ty mi powiesz, no bo wiesz co, no palety przyjadą, to ja już mam zebraną wiedzę i to ode mnie zależy, czy ci powiem, a to chętnie pomogę. Albo że ci powiem, no wiesz co, bardzo chętnie, ale akurat mam spotkanie, Darku, wiesz, i nie mogę.
No dobrze, a jakbyś to przełożył na...
No i teraz zobacz, tak, i mamy sytuację dokładnie taką samą według mnie.
Mhm.
Czyli ja rozmawiam z takim potencjalnym moim klientem, który mi mówi: panie Krzysztofie, to my tu jesteśmy mocno zainteresowani, proszę przygotować mi ofertę.
Tak.
To pytanie, czy ja wiem, jaka jest pod tym intencja. Czy jego intencją jest to, że oni są przekonani do rozwiązania i teraz potrzebują podkładki jakiejś przed podjęciem decyzji, to nie może być na gębie, czyli po prostu potrzebują oferty, czy też ich intencją jest to, że sobie chcą to porównać z innymi i renegocjować warunki, czy też jeszcze jakieś inne figury.
No tak, ale to jest, bo to trochę mi przypomina, tak gdybyśmy na to szerzej spojrzeli, ten cały proces, który u nas się nazywa trochę procesem kwalifikacji, prawda?
No zdecydowanie.
Czyli i teraz do tego spróbujemy się odnieść na następnym naszym spotkaniu jutro, ale czyli można powiedzieć tak na razie, trochę to tak podsumować. Nie ma co się rzucać z zaangażowaniem się w proces sprzedażowy, szczególnie jeżeli w przypadku B2B i tego typu rozwiązań to jest długoterminowy i angażujący czasowo i finansowo proces, bo przygotowywanie ofert, jeżdżenie na spotkania, nie wiem, zabieranie jakichś pre-salesów ze sobą, czyli ludzi, którzy są jakimiś ekspertami merytorycznymi i tam mają nam w tym pomóc. Czyli my angażujemy całą hordę czasami ludzi, no to to wszystko musiałoby wymagać takiej trochę wiedzy, czy to na pewno jest dobry klient z tej perspektywy i trochę do tego
Wiesz co, i odwagi, żeby tą wiedzę zbierać, bo to jest chyba główny problem.
i odwagi. Dobra. Wrócimy do tego, bo to jest ciekawy temat, ale już nie dziś, tylko jutro.
Dobra. Dziękujemy, do zobaczenia.
Do zobaczenia.